Dzisiaj będę robił bardzo dużo kupy. Jeżeli zrobię teraz kupę, to wpada ona tutaj do tego wielkiego pudła. Jestem ciekaw, ile tutaj jest potrzebnych kup, żeby wypełnić całe. Zobaczcie, można tutaj robić bardzo dużo. I na razie mamy już dokładnie 10. kupę. I one sobie wszystkie tu wleciały. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. To tutaj chyba potrzebujemy milion tych kup i je wszystkie zrobimy, aż wszystko wyleci. Przelogowałem się, żeby mieć jeszcze raz autoklikera. O, jest, spadają kupy. Ale to wcale nie jest tak szybko. Ja mam lepszego. No i normalnie kupska lecą, pyk. 27, 29, 30. Mamy 150 dolców, okej. Nie no, ja chcę to a co to jest duża? Ja muszę zobaczyć, jak wygląda duża kupa. Uwaga, duża. 30 miałem i co teraz? Halo? O, wow! Ale wielko, co się <laughs> dzieje? O matko. Jeszcze jest największa, mega. <laughs> Dobra, to też zaraz sobie rozkminimy. Tutaj mamy jakieś jajca, pewnie coś dają. Za 1500? Ile? Ja mam 165 coinów. W takim razie trzeba narobić dużo, dużo kup. A jakbym wziął kupę razy 2? No dobra, bierzemy sobie 349 razy 2. Pyk. I teraz dwie lecą naraz, dobrze. Szybciej wypełnimy te całe wielkie pudło. Zobaczcie, ile teraz leci. No i dobra, o to chodzi. Zobaczmy jeszcze, co daje to. Tu jest za 1500, a tu jest za 19 robuxów. Sprawdźmy, złote jajo. Co w ogóle z tego jaja wylatuje? Uwaga. Leci coś, leci coś, leci coś i... Legendarna kupa, okej, co to jest? 5% na nią było. No i nigdzie tego nie ma niestety. Aha, a to był trail. Aha, to były... O, ja cię kręcę. Dobra, teraz za mną kupa wychodzi, super. Cyk, wielkie kupy walimy. O, ale teraz jest czat. O, tak, teraz będzie... Patrz, już prawie zapełnione, do zielonego całe. I o, dobra, będzie ostro. No i jeszcze wielkie można walnąć. O, no i teraz elegancko. Tu jeszcze jest obby, żeby dostać darmową nagrodę. Zaraz musimy zobaczyć, co to będzie za nagroda, jak zrobimy te obby. Oj, tutaj będzie lepiej widać. O, no zobaczcie, ile tutaj już kup jest. Już mamy do żółtego paska zapełnione. Musimy do czerwonego, musimy tą całą mapę zasypać w kupach. Ale będzie jazda, tylko zobaczmy, co się stanie, jak te obby przejdę najpierw. Tutaj jest strzałeczka, okej. Te obby wydaje się bardzo łatwe, więc wydaje mi się, że ja tutaj nawet nie spadnę, nie ma szans, easy. Jestem ciekaw, co to za nagroda. A co to jest w ogóle eksplozja? Eksplozja jest za 39 robuxów. Musimy też ją sprawdzić. Właśnie, za chwilę zobaczymy tą eksplozję, tylko muszę przejść te obby i zobaczyć, jaka nagroda jest za te obby. Ej, coś mnie tu oszukują w tym obby, ile to można iść? O, jestem blisko. Aha, i to 250 coinów po prostu dostałem, okej. Czyli będę mógł sobie wylosować kolejne traile potem, no to zaraz też zobaczymy jakie, ale właśnie, sprawdźmy, Co się stanie, jak zrobimy eksplozję? Uwaga, leci eksplozja za 39 robuxów, easy, uwaga. Oho! Wszystkie kupy wystrzeliły mi z pudła, o nie! Ale jaja, o tego to się nie spodziewałem. A tu jest jeszcze super autokliker. Uuu, zaraz zobaczymy, jak on działa. 865 dolców mam. To nie, tutaj traile to nie są te fajne, to mi najlepszy wyleciał. Dobra, ja mam najlepszego traila już teraz. No i tutaj na razie jestem sam, no właśnie. O, można wejść na tą kupę. Może szybciej będzie wypełniając to z kimś. Wszedłem teraz na serwer z ludźmi. O, i tutaj już są jakieś. No to tak, ten autokliker z grupy, no słabo. A zobaczmy sobie mój, nie? Mój, no to bardzo szybko lecą, o, podwójne. O nie, ja nie wiedziałem, że można tutaj wejść. A zobaczmy super autoklikera jeszcze jak działa. Super autokliker, uwaga. Włączamy za 69 robuxów, cyk. Aha! O, la, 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 jak to szybko ja cię kręcę idzie. Dobra, nie no, z tym autoklikerem to zobaczcie. Nie, no to zaraz wypełnione będzie. Ja muszę... Zobaczcie, jak tu spadają wszystkie, pyk. Oj, tu wlazłem. O nie, zaraz nas zasyp... Nie wyjdę stąd! Nie, stop! Stop, kupy mnie zasypały, ratunku! Koniec! O nie, nie, stąd już się nie da wyjść. Nie, zginąłem w kupach. A, ja chcę wyjść. Jest tylko jeden sposób, żeby stąd wyjść. Trzeba zrobić eksplozję, bo zobaczcie, co się stało. Normalnie nie wyjdziemy. Oni tu też zostali. Uwaga, jak dam eksplozję, to... Oho! Wybuchłem! O nie! Wszyscy wybuchli i tu kupy porozwalane. No nie, ale przypał. No dobra, to trzeba nadrobić te kupy, niech tutaj spadają już nam po dwie. Jeszcze do tego wielkie można zrzucić. Ja! Dobra, musimy zobaczyć jeszcze, jak wygląda masywna kupa. O! Mega pup, uwaga, idzie mega pup za 99, cyk, pyk, o, ja cię kręcę! Jakie one są bydlackie, patrzcie na to, co się dzieje. Ja nie wierzę, ale nie, no to nie jest to samo. Cyk, nie, to tymi małymi lepiej będzie wyglądać, jak wypełnimy całe pudło małymi, to normalnie eksplozję <laughs> robimy. Jeszcze... Ale jaja. Jeszcze jest coś takiego jak nieskończone eksplozja, to muszę zobaczyć. Uwaga, mam nieskończone eksplozje, ja mogę teraz klikać! Wow! Aha, co 30 sekund, ale oszustwo. Jeszcze tu jest coś takiego w ogóle jak nuke, czyli można pewnie serwer wysadzić. Spoko, zobaczymy. Dobra, czas tu dowalić więcej kup normalnie do końca. O, autokliker włączony, proszę bardzo, zobaczcie, jak wszystko wypełnia się, całe pudło normalnie zaraz będzie. A tu jeszcze jest w ogóle ranking, zobaczmy. Ktoś ma 967 tysięcy kup, ja cię kręcę, w topce jest 15 tysięcy.
Czyli tu normalnie trzeba zrobić te wszystkie kupy. O, proszę bardzo, wypełniamy całe pudło, zrobimy milion kup dzisiaj jak nic. Normalnie milion. Ja muszę mieć najwięcej. Ale jaja, zobaczcie już do żółtego, no co tu się stało? I czyli napełnione jest do połowy, patrzcie. Już jest żółty, znaczy no, do połowy będzie jak pomarańczowy będzie zapełniony, okej. Więc tu nam normalnie kupska spadają. Teraz zaraz będzie do pomarańczowego, o! Ja sobie tutaj stanę, patrzcie, normalnie prawie całe pudło wypełnione. To teraz zobaczmy, uwaga. Eksplozja, bum, leci, halo. O, teraz poszło. Ale co tak słabo? Ej, nie wyleciało wszystko, oszukali mnie. No miało to wszystko wylecieć, halo. Włączmy autoklikera, niech sobie klika, niech wszystko te kupy spadają. I teraz eksplozja. O! Teraz to była eksplozja, teraz poszło. Wszystko się tu porozwalało, no i elegancko, o to chodzi. Teraz normalnie możemy wypełnić do końca i i tak, najpierw niech wysypmy to, potem w ogóle zrobimy też eksplozję wszystkich na całym świecie. O tak, no jak to się wypełni. A ja mogę jeszcze do tego klikać? Tak, ale ja mogę to jeszcze przyspieszyć. Jeszcze ten nie, group clicker i super clicker niestety się nie łączy. Aj, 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 no niestety. Ale łączy się z moimi kliknięciami jeszcze, dobrze. No i teraz wypełniamy całe pudło wielkie. A właśnie, jeszcze chcę zobaczyć, co to jest nuke. Ja chcę sprawdzić nuke'a, ale to najpierw zobaczmy, czy można by... Czy ten nuke wpłynie na ilość kup. Jeżeli tu tutaj będzie dużo w pudle, to czy to będzie dzięki temu jakiś lepszy nuke? I w ogóle to jest jakieś odliczanie, że jeszcze 3 minuty. Aha, darmowe jajo na 3 minuty, okej. O, patrzcie, ile teraz jest kupsk. Dobra, teraz robimy... Nie, nie explosion. Nie, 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 nie. Normalnie nuka robimy. Uwaga, teraz robimy nuke i zobaczmy. O, ale jaja, teraz się włączył alarm. Gdzie ten nuke? Gdzie on leci? Ale przypał, ale przypał. Ja idę szybko na obby, na drabinkę. A! Ło! Aha, po prostu wszystko wybuchło, no nieźle. Dobra, to te explosion jest dużo lepsze, bo tu wszystko, patrzcie! Z pudła wylatuje. Dobra, zapomniałem, że miałem to wypełnić całe. Okej, teraz już lecimy do samego końca i robimy ogromną mapę, całą mapę w kupach. O, no i teraz zobaczcie, już mamy zaraz rzeczywiście całe będzie pudło i ciekawe, co się stanie. Czy one się zaczną wysypywać z tego, czy co? Zaraz będziemy musieli to zobaczyć. Pyk, idziemy tutaj. A w ogóle gdzie są te, co wy... Ej, gdzie są te, co eksplodowały? Aha, bo one chyba eksplodują, czyli jak ja zrobię eksplozję, to one znikną. A nie, to nie wolno, to albo nuke to zrobił. Nie wiem, dobra. Ja chcę całą mapę mieć wypełnioną. Patrzcie, zaraz będzie całe pudło. Pyk, normalnie jeszcze klikam. Nie dość, że autokliker mi co chwilę klika, więc co chwilę robią się podwójne kupy, to jeszcze ja mogę dorzucić i jest, zaraz przepełnimy wszystko. Tutaj w ogóle jakaś nagroda, darmowe 1000 coinów co 2,5 tysiąca kup. A, spoko. I cyk, lecimy z kupą. Dobrze, dawaj, dawaj, do końca, do końca.
Idziemy zobaczyć, co się stanie, jak się wypełni całe. Czy będzie to się wysypywać, czy co? Proszę, proszę, aby się wysypywały. Zrobimy całą mapę w kupach. Cała mapa musi być wypełniona normalnie kupskami. O, tu się wszystko ugniata! Ale jaja, to jest chyba tak ciężkie, że one się ugniatają. Zobaczcie. Nie, no nie wierzę. Ale jajca. Ej, dobra, nie, trzeba to przekabacić. Widzicie? Coś mi się tu nie podoba. Tu po prostu... O nie, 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 nie. Ja tak się nie będę bawił. To jest oszustwo. O nie! Jajco darmowe! O, legendarne, dzięki! Ale ja mam lepszy, ja mam lepszy. Pyk, trail, kupa, pyk, equip. O, ja robię kupę teraz. Nie no, dobra, to teraz to mnie oszukali, to trzeba zacząć. O, tak, wielkimi! O, i teraz się wszystko wysypuje, o to chodzi. Te średnie teraz, o! Dobrze, teraz się wypełni, dobrze, o to chodzi. No, bo mnie tu oszukali, dobra, zrobimy tak. Eksplozję, pyk, o, jest, eksplozja poszła. Ej, nie, bo to miało cała eksplozja, stąd trzeba wywalić te małe, bo te małe znikają, ale jak wszystko zapełnimy wielkimi, to wtedy to się będzie wysypywać. Spokojnie, dobra, jest na to plan, już jest bardzo dobry plan, więc za 5 sekund odpalę kolejną eksplozję i znowu powinno wywalić stąd wszystko. Dobra, eksplozja, o nie! Co się stało właśnie? O, dobra, przynajmniej wszystko stąd wywaliło, o to chodzi. No i teraz zostają tylko te największe, dobrze. Ale jaja. A bo to teraz te masywne latają, dobrze. Czyli autokliker działa nawet na te masywne teraz chyba. O nie, o nie, o nie, nie, nie. Nie, ja chcę stąd wyjść, <laughs> ja chcę stąd wyjść. Musimy robić te masywne kupy, widzicie? One teraz wypełniają całą mapę. O, ja cię kręcę, co tu się dzieje. Ale czad, ale obby zrobiłem te. <laughs> To mi się podoba. No i te masywne to dają czadu. Dobra, jeszcze walniemy eksplozję jedną. Zobaczmy, czy to... O, poszło. Dobrze, niech się wszystko rozrzuca. To musi być dużo kup na całej mapie. Coś pięknego, ja. A tu jest jeszcze rebirth, co jest? Ja chcę to zresetować, uwaga. Zrobiłem rebirtha, multiple dwa razy, dobra, ale teraz co? Ja myślałem, że będzie dwa razy więcej kup, a to tylko golda dwa razy więcej. Słabo. Dobra, musimy wypełnić całą mapę, nie ma co. Klikamy ile sił w klikerze. Dobra, jeszcze eksplozję walniemy, pyk. O, Ale teraz wywaliło aż poza mapę, zmarnowałem kupy. Ale tego jest dużo. Ja chcę jeszcze więcej. Ale jaja, ale odkryłem, patrzcie, tutaj wystarczy też na to wszystko klikać. Jest jeszcze szybciej. Wszystkie kupy po prostu się muszą tworzyć. O! I zobaczcie, ile się tego respi. Dobra, teraz to normalnie cała mapa zaraz będzie. A, bo tu jest jeszcze rainbow. Jak jeszcze rainbow dokupię, to jeszcze szybciej będę mógł. Ale jaja, patrzcie, tak. Rainbow wylatują? Ale jaja, teraz w ogóle ile Jo, dobra, dawaj jak najwięcej. Jak najwięcej kupska. Ile tu tego jest? O, co tak mało? Więcej, więcej! Jo, ale tu jest niebezpiecznie, tu normalnie spycha. Widzicie to, co tam się dzieje? O, nie, zaraz mnie kupy przygniotą. Ja nie chcę. Nie chcę być przygnieciony przez kupę, nie. Proszę, nie. O, udało mi się uciec, dobrze. Zobaczcie, co tu się w ogóle dzieje. Zaraz cała... Nie no, cała mapa już jest zawalona. Ale jaja. Normalnie nie wierzę. Myślałem, że one będą znikać, ale jednak okazuje się, że nie znikają. I normalnie tutaj wszystko spada, tu się coraz większa góra robi. Chciałem wypełnić całe pudło, a tego pudła już prawie nie widać teraz, zobaczcie. O nie, ale jaja. Okazało się, że jest limit. Zobaczcie na dole. Niestety okazuje się, że niektóre kupy znikają, ale oszustwo. Nie da się całej mapy zapchać. No i jak zwykle mnie oszukali. A teraz ciekawi mnie, czy zdążysz tu kliknąć, zanim ten odcinek się skończy. Na pewno nie zdążysz, uważaj, masz mało czasu. Ten odcinek będzie też świetny.